Mam 27 lat i właśnie przeżywam najgorszy dzień mojego życia. Od 5 lat byłem w związku z kobietą, którą kochałem i której ufałem bezgranicznie. Myślałem, że mamy wspólną przyszłość, ale kilka dni temu odkryłem coś, co wszystko zniszczyło. Korzystałem z jej komputera i przypadkiem natrafiłem na folder bez nazwy. Otworzyłem go, nie spodziewając się niczego niezwykłego. W środku znalazłem materiały, które jednoznacznie pokazały mi, że moja dziewczyna miała bliską relację z innym mężczyzną. To było jak cios prosto w serce. W tamtej chwili nie mogłem oddychać. Moje dłonie trzęsły się tak mocno, że ledwo byłem w stanie pisać. Czułem, jak cały mój świat się rozpada. Ona była wtedy w pracy i miała wrócić dopiero za kilka godzin. A ja siedziałem sam, patrzyłem w ekran i miałem wrażenie, że ściany naszego mieszkania mnie przygniatają. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Nie potrafiłem zebrać myśli. Myśl o tym, żeby spędzić tam jeszcze jedną noc, była dla mnie nie do zniesienia. W tamtym momencie pomyślałem, że wolałbym nie mieć nic, niż żyć w kłamstwie. Kiedy trochę się uspokoiłem, sprawdziłem dane tych plików. Okazało się, że były zrobione miesiąc temu. To znaczy, że ta zdrada wydarzyła się niedawno, w czasie, kiedy wciąż planowaliśmy wspólne życie. To złamało mnie jeszcze bardziej. Nie mogłem zrozumieć, jak mogła to zrobić. Nie było żadnych ostrzeżeń, żadnych sygnałów, że coś jest nie tak. Byłem przekonany, że jesteśmy szczęśliwi. Kiedy poczułem, że znów mogę oddychać, podjąłem decyzję. Znalazłem znajomego, który zgodził się mnie przyjąć na pewien czas. Spakowałem swoje rzeczy, ale nie wszystkie. Te, które były dla mnie zbyt bolesnym przypomnieniem o niej, postanowiłem wyrzucić i zniszczyć. To nie było łatwe, ale potrzebowałem tego. Ten symboliczny gest pozwolił mi poczuć się lżej. Jakby część ciężaru, który mnie przygniatał, zniknęła. Zanim wyszedłem, zrobiłem jeszcze jedną rzecz. Chciałem, żeby wiedziała, że prawda wyszła na jaw. Zostawiłem jasny sygnał na jej komputerze, którego nie mogła przeoczyć, i napisałem jej wiadomość, w której krótko i jasno powiedziałem: nie chcę, aby kiedykolwiek się ze mną kontaktowała. Czy to było potrzebne? Może nie, ale dało mi to poczucie zamknięcia.
Od tego dnia wiele się zmieniło. Na początku byłem w rozsypce. Płakałem. Miałem ataki paniki. Nie mogłem normalnie funkcjonować. Czułem, jakby ktoś włożył ciężar do mojego serca i powoli mnie nim miażdżył. Ale po kilku dniach to się zmieniło. Teraz nie ma już łez. Została pustka. Czuję, jakby wewnątrz mnie coś zostało wyrwane. Jakby miejsce, które kiedyś było pełne, nagle stało się puste. Mówią, że czas leczy rany. Chcę w to wierzyć, choć teraz trudno mi to sobie wyobrazić. Nie rozumiem też jednej rzeczy. Dlaczego zostawiła to wszystko na swoim komputerze? Folder nie był widoczny na pierwszy rzut oka, ale jednak tam był. Może była zbyt pewna siebie. Może myślała, że nigdy tego nie znajdę. A może to był przypadek? Nieważne. Prawda i tak wyszła na jaw. Dzisiaj moje życie wygląda inaczej. Spakowałem wszystko, co było dla mnie ważne i wyprowadziłem się. Moje rzeczy są w samochodzie, a ja zatrzymałem się u kogoś, kto podał mi pomocną dłoń. To dopiero początek nowego etapu. Wiem jedno. Nie dam jej już żadnej szansy. Zdrada i złamane zaufanie to coś, czego nie da się cofnąć. Na koniec chcę podziękować każdemu, kto mnie wsparł. Nawet obcy ludzie z drugiego końca świata swoimi słowami otuchy dali mi siłę, by przetrwać najgorsze chwile.